Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę grillową. Potrzebować będziemy siedem średniej wielkości ziemniaki. Ziemniaki młode wyszorowałam, ugotowałam w osolonej wodzie, ostudziłam. Mam tutaj siedem sztuk średniej wielkości, cztery jajka, szczypiorek według uznania, trzy ogórki kiszone, pięć dużych rzodkiewek, łyżkę musztardy, dwie majonezu, sól i pieprz. I teraz ziemniaki pokroimy w plasterki. Ogórki w kostkę, jajka w kostkę i rzodkiewkę, plasterki, pomyliłam się, i, i szczypiorek posiekamy. Ja kroję w taką, takie plasterki i później sałatkę doprawimy, wymieszamy i damy do lodówki na trzydzieści minut. Ziemniaki już mam prawie pokrojone i tak zrobię z pozostałymi składnikami. Jest to sałatka idealna do grilla. Stąd nazwa sałatka grillowa. Pokroję rzodkiewkę, tak jak już wspominałam, w kostkę, ogórek w kostkę i jajka również w kostkę. Składniki już na sałatkę mamy rozdrobnione. Tu mam ziemniaki i jajka. Przekładamy do większej miseczki. Dodajemy rzodkiewkę, ogórki, szczypiorek pokrojony. Dołożymy musztardę, majonez i doprawimy solą i pieprzem. Soli mniej, ponieważ ogórki mamy słone, więc więcej damy pieprzu, a soli mniej.
I należy sałatkę pomieszać i damy do lodówki na trzydzieści minut. I mamy sałatkę grillową. Świetnie smakuje. I tak oto wygląda sałatka grillowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Sałatka grillowa.